Siemano, z tej strony Best Margo i witam was w kolejnym odcinku, tym razem z gry dobrze pewnie znanej wszystkim. Na pewno wielu z was, jak nie wszyscy, kojarzą tę grę. O co w niej chodzi, dowiecie się w trakcie, jeśli w ogóle ktoś w nią kiedyś nie grał, to jest taki powrót do klasyków. Kocham tą grę, uwielbiam ją i normalnie aż sobie wezmę zielony kolor tego. Zagram sobie oczywiście na jednego, na jednego gracza. Pierwszy poziom, myślę, że po pięć dziesięć poziomów będziemy robili, zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Ok. Up and down, czyli do przodu i do tyłu. Oczywiście chodzi o to, żeby rodzinka tych fasolek czy czegoś tam przejechała bezpiecznie całą trasę w takim, można powiedzieć, wesołym miasteczku, a więc żeby nigdzie nie uderzyli i tak dalej, i tak dalej. Więc nie mogą jechać za szybko, nie mogą uderzyć w tego yy, fleminga różowego, czy co, to, tak jak teraz. Mamy trzy życia, czyli trzech członków rodziny, członków, <laughs> tak, członków, yy, członków rodziny. Ja tam się trochę pospieszyłem, ale myślałem, że już mi się uda, no niestety. Tu jeszcze mamy cztery flamingi, to są chyba, czy jakieś ptaszki. Zajebista jest muzyka, muzyka jest tak wciągająca i tak nadająca klimat tej grze, że ja czasami w nią grałem po prostu tą grę, tylko żeby tej muzyczki posłuchać, a więc nie będę za dużo gadał, po prostu wczujcie się w klimat i w muzyczkę, nie? O nie! Aj! No nie, dobra. Ostatnie. Ostatnia szansa. Szybko. Szybko, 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 szybko. No, dawaj. No tylko przeżyła matka. Ty, ty, ty. On zrzuca bomby z tego co pamiętam. No i nosorożec był, dobra. O, cholera jasna. Uj! Dobra, od nowa. Za szybko po prostu to robię, ale spokojnie. No, znowu! Dobra, już wiem jak to przejść. Dobra. Przeżyła matka i córka chyba. Tak.
Tylko s- Dobra. Te pandy cholerne. Poczekać chwilkę. Jakaś panda robota, sobie poczekamy. Cyborg jakiś czy coś. O Boże. No nie, musiałem, bo tamte by mi dojechali. No i easy. Trzech członków rodziny yy, wchodzi do kolejki górskiej i trzech musi przeżyć. No, wyrzuć tego swojego dzieciaka z torby. To był akurat łatwy poziom. A to co robi? Nie wiem. Aha, dobra. Czasami... O kurde, odpadają. Oj, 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 ale spieprzyłem teraz. No dobra. Myślałem, że też będą odpadały, dlatego chciałem to na szybko zrobić. Ale to trzeba jednak poczekać chwilkę. Aż się pochowają te smoki, czy to co tam jest. Jak byłem dzieciakiem, wiecie, jak ja się przy tej grze bawiłem. Że ta muzyka to jest taka, no taka typowa gra dla dzieci, ale do takich gier ja uwielbiam powracać, nie? Albo Bomberman to też wam nagram na... No nie! Nagram wam to na YouTube też. Bomberman, pamiętacie tą grę? Grało się to zazwyczaj na trzech czterech graczy, ale można było też samemu. Z komputerem w sensie. I chodziło w grze, mieliście bomby i tak dalej. I musieliście rozwalać swoich przeciwników, tam dorobić sobie do nich ścieżkę. Kurna mać. Ścieżkę. No, jedno, jedną szansę mamy, jednego członka rodziny, więc musimy przeżyć. Tutaj też wyjdzie, więc poczekamy sobie. No, jedź, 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 jedź. Czekajcie, coś tu było? Tak, tutaj wyskoczył jeszcze. I on się schowa. O, dawaj, dobra. Well done.
Dojdziemy sobie do dziesiątego levela. To jest wyskocznia taka i tu musimy poczekać, aż ptak odleci. O. Oj, udało się, dobrze. Tu poczekamy. Jedź. Dobrze. Oj, tu było... O, czekaj, żeby na bombę nie spaść. Dawaj, dobra. Tutaj jest też ta wydra, czy co to tam jest? Kret może jakiś. No i tutaj też. Ale się schowa? Dobra. I tu na ptaka trzeba... O, nie wyhamowałem, no trudno. Jedź. Dobrze. Dwóch przeżyło, nie jest źle. Siódmy level był, teraz ósmy. To jest taka gra na takie odprężenie. Normalnie ta muzyka jest tak boska, uwielbiam ją. O Boże. O, ale rozłoży pióra. O, tam potrójny jakiś ptak jest. Bo on rzuca ten... O. I teraz szybko trzeba chyba. U, dobra, udało się. Tutaj jest ten potrójny ptak, on rzuci trzy bomby chyba. Więc jak one spadną... O Boże. Dobra. No dobra. No nie. Dobra, już wiem, jak trzeba to zrobić. Po lewej stronie trzeba się zatrzymać po prostu. Dobra, teraz to zrobię. Dobra, udało się. Ty na szybkości to można zrobić. Dobra. I tutaj trzeba zrobić tak. I tu się zatrzymać. O. Tu też nie? Nie, to nie. O, dobrze. Co tu jest? Aha, to jest ten paw. To, to jego trzeba zrobić chyba na szybko. Dobrze. Tego też zrobimy na szybko. Dobrze wyhamowałem. Dawaj, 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 dawaj. Dobra. Jeszcze dwa levele, dziewiąty i dziesiąty przed nami. Taka gra, żeby trochę powracać do tych czasów. O, tutaj chyba jacyś te. Jak to się mówi? A, zapomniałem. Jedź, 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 jedź. Hamuj, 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 hamuj. Hamuj. Dobra. A to co? Aha, dobra, to już wiem, co to robi. Dobra, jedź. O, pod... O nie, tu to jest ta dżdżownica. Ta stonoga, czy co tam jest? Stonoga. Dobra, czekajcie. No, jedź, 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 hamuj. No. Dobrze. Hamuj, no jedź, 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 jedź. Dobra, tu trzeba uważać na tego gnoja. Na tego też. Na tego też. I na tego.
O Boże, mogłem jechać. Dobra, poczekamy. A, bo to jest jeszcze tlen. Czekajcie. Dobra, straciłem jeszcze mamę. Znaczy w grze oczywiście. Oni stracili mamę w sumie. Uff, udało się. Bo ostatnie, ostatnią szansę mam. Ale już jest meta. Już jest meta. Yy, a więc yy, na luzaku. I no, dziesiąty level już się zmieniła muzyka, więc będzie pewnie ciężej. No to jest ostatni level, jaki robimy, a więc nie możemy dać dupy. Dobra. To po prostu na szybkość trzeba zrobić. I co, koniec? Koniec. Dobra, dzięki wszystkim za obejrzenie. Trzymajcie się i do następnego odcinka z jakiejkolwiek gry. Trzymajcie się, cześć.